No to idę się odczulać. Zlecenie od lekarza. Takie dostałem, że to trzeba było wykupić, zawieźć pielęgniarkę. Proszę. Szczepionka. Zabieg. Co tydzień trzeba będzie chodzić, aby się odczulać. To są różne powikłania, zemdleje to zemdleje, nie? To fajnie. Ale dla twardego nic trudnego. Igieł się nie lubi, ale trzeba walczyć. O. Szanowni Państwo, czuję się lepiej po zastrzyku. Jak na razie ręka może boleć, to jest skierowane do alergologów. Taki film nietypowy, proszę Państwa. Jeżeli macie ostrą alergię, nieżytu nosa, astmę, radzę odwiedzić alergologa. Pochodzicie trochę, jest nadzieja na wyleczenie choroby. Ja miałem zaostrzone stadium, wyszło mi, proszę Państwa. Także będę walczył, mimo że się nie lubi igieł, ale czy się lubi, czy się nie lubi, trzeba to przetrwać po prostu. Dla twardziela nic trudnego, także nie dajcie się. Jak samopoczucie, można powiedzieć, kitowe. Odczuwam tu, że ręka już zaczyna boleć po tym zastrzyku i trzeba alkacetem w razie czego tam powiedzieli. Także trzeba się odczulać, żeby wyjść. Ja mówię, choroba nie wybiera. Leczcie się, póki nie jest za późno. Pozdrawiam alergików, niealergików.